Dobra, siema. Dzi o. Makarena! Czekaj, czekaj. O, dobra.
Czekaj, bo ty już zacząłeś?
Tak, no.
Aha, dobra.
Dobra, dawaj, lecimy.
E, dobra, siema, to znowu ja z, z, Fi- z Filipem.
No.
Witajcie na moim kanale.
Siema!
Znaczy, nie na moim, tylko na jego kanale. Wczułem się w rolę. E, no i dzisiaj będziemy porywać dziecko.
F B I, F B I!
Dzisiaj będziemy porywać dziecko. Dobra, chodź, idziemy porwać. Czekaj, przygotuję furę.
Nie no, ja... Czekaj, najpierw po helikopter trzeba iść.
Ty, ale po co, jak mam odrzutowiec?
Nie wiem, co?
No serio.
Helikopter jest lepszy, wolę helikopter.
Nieprawda. Dobra, to... Y, kurde, to ja wezmę ten, tylko...
To ja biorę helikopter, helikopter.
Czekaj, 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 bo my mamy takiego dzieciaka namierzonego.
Kurde. No.
Tylko gdzie on? Weź sobie zres, kurde, czarną ten, czarną, wiesz, Rolls Royce'a, bo tak mafia jeździ.
Co by tutaj? Ta mafia.
No, serio.
Kuź, mafia.
Ale ty res swojego. Mafia jeździ czarnymi Rolls Royce'ami, co ty sobie wyobrażasz?
No oczywiście.
Że maluchami?
Nie no chłopie, ja ci pokażę, czym mafia jeździ. Czekaj. Ja ci, ja ci teraz pokażę, czym mafia jeździ.
A, dobra, może być. Yy, dobra, czekaj, gdzie jest ten statysta?
No czekaj.
Musimy go znaleźć.
Tak, czekaj. Tym jeździ mafia, chłopie. To jest dopiero mafia, widzowie, nie?
Dobra, gdzie to? Dobra, najpierw jedziemy na bank, czy nie?
Trzeba jechać do szkoły przecież.
A no, bo ten dzieciak pewnie w szkole jest.
No, tak się parkuje. Normalnie przed szkołą ci czołg się wywala.
No przesuń to auto!
Normalnie czołg ci się przed szkołą wywala.
Tak się parkuje, człowieku, co ty gadasz?
Co wtedy robisz? Dobra?
Dobra, mafia przyjechała, to trzeba alarm włączyć.
Nie, no, nie, dobra, szukamy. Szukamy bota.
Ty dziecko, mam nadzieję, że tu jesteś.
Bocie! Bocie, gdzie jesteś? Chyba nie tutaj. Ej, idź tam, tam gdzie jest kino szkolne, to będziemy cię nagrywać.
Ej, dobra. Kurde.
Ale to miało być takie. O.
Czekaj, bo on... Czekaj, chodź do jego domu, bo ja wiem, ja namierzyłem jego dom.
No, trzeba iść do jego domu. Czekaj, oczywiście tam trzeba... Albo czekaj, jadę z tobą.
Ja namierzyłem jego dom, siadaj.
No, to, tak się, tak się jeździ mafią.
Czekaj. Trzeba mu na, do, do chaty wbić. Buta. I wbijamy.
O! Czyściutki.
Aha, nie, nie, nie podglądam.
Czyściutki, czyściutki.
W sensie kibel.
Mało porządek. No wiem.
Dobra, co? W szafie go nie ma.
Dobra, teraz do kina.
E, widzowie, w szafie go nie ma.
Do kina. Ja cię tam zostawiłem, jadę do kina.
Dobra, czekaj, ja mu hakuję komputer. Aha, bo ja komputera przecież nie mogę odpalić.
Ej, dobra, mam go w kinie jest. Mam go w kinie jest.
Dobra, dobra, lecę. Ale w sensie w szkole czy w...
No w kinie.
A gdzie jest kino?
No nie wiesz, gdzie jest ki- tam, gdzie siłownia. Chodź. No chodź ty.
A.
No chodź, bandyto. Znaczy, <laughs> Boże, ja jestem bandytą.
Lecę, lecę. Dobra, lecimy. Mafia, widzowie, mafia. Ja, my, my jesteśmy teraz mafią.
Dobra, wsiadaj, bo ja już go porwałem.
Aha, dobra, porwać go, dobra. Co pan robi? No zgadnij, co, co ja mogę robić? Drrr, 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 drrr.
Co bandyci dwunastego?
Jestem jak w Fortnite.
Ej, kurde, bo...
Drrr.
Aha. Dobra, czekaj, bo muszę chatę namierzyć.
Co? Dobra, namierzaj chatę, a ja, a ja podłączam sobie pralkę do komputera i spam jak w Fortnite.
Moją. W sensie...
Drrr.
Dobrze, chwileczkę.
Czekaj, trzeba zbudować chatę.
Ja zbuduję.
Czekaj, bo... Czekaj, ja muszę wziąć młotek.
Ale będziemy mieć odrzutowiec.
Dobra, czekaj. Teraz zaraz zobaczysz, jak się buduje.
Ej, bo ta chałupa...
Dziadek Włodek ci tutaj szybko naprawi.
Ej, ty gdzie ty idziesz? Co za bandyta?
Chodź tu, bo z młotka dostaniesz.
No wracaj tu!
Nie, czekaj, trzeba go z młotka.
Wsiadaj do fury, bo cię zabijemy zaraz.
No i z młotka dostaniesz.
Dobra, otwieramy. Wsiadaj, Filip.
Nie no, chłopie, ja z młotkiem jestem. Uważaj, bo ja mam młotek w rękach.
Nie pytaj, co jest na tym czerwonym polu, zaraz się dowiesz. Ja, tylko trzeba go w celi uwięzić.
Ty no odrzutowiec, uuu.
Dobra, chodź.
Wyłaź.
No wy, chodź tu.
Bocie.
Chodź tu. Ho, właź tam.
Ty, jakie to ma D P I, nie? Właśnie. Czekaj, masz młot.
Dobra, i zostawiamy go tu.
No a nie, dobra, bo chciałem mu młotek wyrzucić.
Dobra, chodź, przelecimy się, żeby widzowie mieli atrakcję, widzowie, no.
No. Yy, odrzutowiec, o. O ty!
Wsiadaj.
Czekaj, gdzie... O. Widzowie, będziecie mieli atrakcje.
Czekaj, na, na biały se zrobimy.
Normalnie bilety za darmo. U nas są bilety za darmo. Dawaj, le lecimy, trzeba dobić w drzewo, w najwyższe drzewo. Ale najpierw się trzeba przelecieć normalnie.
No.
Poza mapę!
No, żebyś wiedział.
Dobra, pokażę kolory. Może być taki.
No.
Może być taki i może być taki.
Nie no, najlepsze jakby był czarny. No normalnie, chłopie, w nocy to cię nikt nie zobaczy. Nawet nie topesz. Albo, nie wiem, Batman, no Batman.
No, to prawda. No, Batman. Cze, bo by... To zresztą nieważne. Dzwonimy na policję. A nie, daj, dawaj!
O, no.
Ej, dzwonię na, na, dzwonię na karetkę. Ciekawe, czy przyjadą.
No, ja też.
X D. Dobra, wylatujemy już całkiem poza mapę.
No i da... Aha, myślałem, że się nie da. Dobra, czekać, teraz trzeba do niego wrócić. A gdybyście wy wiedzieli, jak się wraca najszybszym sposobem, to się to, uwaga, nie robi tak jak ty.
Nie, nie wyskakuj.
A, no, no tak, chciałem wyskoczyć.
No ja też.
Szpital, przyjeżdżaj tutaj, no przecież ja zaraz umrę. Szpital!
Ej, zgadnij, ile to leci na godzinę.
Szpital! Co? Nie wiem. Tak wygląda jakby ze, z, może ze sześćdziesiąt, ze stówkę?
Więcej.
cztery miliardy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy.
Nie. dwieście. Tyle, co moje, co moje Bugatti.
Ej, no to nie tak źle. Przecież to jest normalne.
Auto zapiernicza tyle, co odrzutowiec wojskowy. To jest normalne.
No oczywiście, chłopie. A, no, no tak, przecież tutaj się nie da turbo dodać, to nawet auto jest szybsze.
No faktycznie.
Oj, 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 oj. Czy nas zacięło, czy ja dostałem laga?
X D.
Ja dostałem laga internetu po prostu, widzowie.
Dostałeś
Ja dostałem laga internetu.
też właśnie.
I, da, i dawaj, dawaj, dobijamy w ten. Dawaj, dobijamy w nasz budynek. Ale w nasz budynek!
Jaki nasz budynek? A w nasz budynek. Ty, bo więzień pisze help. O Jezus. Ty, bo domu nie ma.
Oh, no!
Czemu domu nie ma?
Jak coś ma Karol na imię X D D D. Nie uratuje cię bama.
O, tu jest nasza baza.
A nie, czekaj. Nie uratuje cię naleśniczku.
Dobra, ja, ja wyląduję, ja, ja wyląduję jak normalny człowiek.
Nale... Naleśniczku.
Czyli po prostu normalnie.
Nie uratuje cię naleśniczku.
<laughs> Wszystko zahashtagowało.
Nie no, przynajmniej naleśniczka. Nie, nie ten, nie, nie no ten przecież. Wyobraźcie sobie, że macie kolegę, który nie ogarnia nic, no to mówicie mu na przykład gra w C S a i kupuje Digla zamiast A K czterdzieści siedem, no to mówicie mu naleśniczku kupuj A K czterdzieści siedem, przecież to jest logiczne.
Ląduj szybciej. Dobra, ja już wyskakuję na ra... Czekaj.
A ja ląduję normalnie. Trzeba, bo trzeba drzwi zamknąć.
No i trzeba atrakcję zrobić. Ty, bo on uciekł, bot.
Jak?
No uciekł, no.
No przecież jak on stąd uciekł, jak on mógł stąd uciec, jak to zamknięte było?
No normalnie, nie wiem.
Ty, bo on uciekł, bo kogoś przed chwilą wołał, to dawaj go szukamy. Trzeba go zabić.
No, normalnie.
Dobijamy go, bo jeszcze na policję pójdzie.
No co z tego?
W sumie nic nam nie zrobię, ale nieważne.
No policję to mamy w małym palcu. Trzeba iść tutaj.
Złodzieju, napisz na czacie, gdzie jesteś.
A o. Fajnie. Pewnie jest w szkole. pięćset kilo!
Pewnie.
Mariusz Pudzianowski ze mnie. Nie.
Czekaj, bo on se żonę chyba. A tu jest!
Trzeba wziąć chipsa.
Tu jest!
Hmm. Gdzie?
Tu, na dół zejdź.
Co? Na dół.
Na dół zejdź, mam go.
Czekaj. Chcę sobie zrobić przyjemność.
No tu jest.
Aha, tu. Jak on tam wlazł?
Ślepo tu. Nie wiem.
Ha, wiem jak.
A, no. Ty, bo czekaj. Ty żyjesz. Ty żyjesz. Dobra, chodź.
Czy ja właśnie zrobiłem John Cena?
Dobra, on, on żyje, on żyje, no to trzeba go dokończyć.
Aha, nie. No, no to czekaj, ja już mam młotek. Dobra, trzy. Chodź tu, bo jak cię walnę z tego młotka.
Czekaj, ja go... Czekaj, bo on ucieka.
Stój! Stój, bocie! Stój!
Gdzie jest?
Stój, ba naleśniczku, stójżeż.
Gdzie jest? A tam.
Tutaj.
Ty, bo on rakiety chce puścić.
Dobra, dedu.
A. Ej, Filip, zdradzam cię!
Jak ty się, przepraszam, ruszasz? Czekaj.
Zabij mnie, bo cię zdradziłem.
No jak ty żeś wstał?
<laughs> What?
Tym, widzo- tym pięknym yy, widokiem kończymy nasz odcinek.
Ty!
Siema!